W 100% naturalne. Takie kosmetyki do włosów w ostatnim czasie cieszą się ogromną popularnością. W dzisiejszym odcinku podpowiem Ci, jak poznać, że produkty na pewno są naturalne i nietestowane na zwierzętach. I kto powinien po takie naturalne kosmetyki sięgać. Cześć, tu Maciej Maniewski. Zapraszam na odcinek z Pauliną w roli głównej. Dziś na mój fotel wpadła Paulina.
Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
<laughs>
Bardzo dziękuję w ogóle, że przyjęłaś zaproszenie. Widziałem Twoje filmiki, bardzo fajne, bardzo wesołe, ale widziałem też Twoją przygodę fryzjerską.
No tak, to nie za ciekawie <laughs> na pewno.
Profesjonalnym okiem na to spojrzałem i od komentarzy się powstrzymam, chociaż u Ciebie tam widziałem ich sporo.
Było sporo.
Popracujemy dzisiaj z Twoimi włosami trochę inaczej, ok? A więc chyba podejdziemy do tematu trochę spokojniej. Przede wszystkim jak obserwuję Twoje włosy, to aż prosi się o to, abyśmy się teraz jeszcze bardziej zajęli tą pielęgnacją włosów, dobrze?
Mhm.
Uważam, że nastolatki, tak, no bo jesteś nastolatką, czasami chcą troszeczkę coś intensywniejszego, coś mocniej, a profesjonaliści są po to, żeby to trochę uspokajać.
Mam nadzieję, że będzie dobrze, że będę zadowolona.
Musi być dobrze.
<laughs>
Okej, to może dwa słowa o tym strzyżeniu, dobrze?
Mhm.
Czy Ty lubisz tą długość swoich włosów teraz?
No szczerze lubię, ale jednak te końcówki są tak zniszczone, że fajnie byłoby je jakoś podciąć, żeby po prostu wyglądało to zdrowiej.
Czyli masz tą świadomość. To bardzo ważne, bo mi to zawsze też trochę ułatwia.
Mhm, tak, tak.
Zobacz, one tak się trochę puszą, tak? Czy są równe, czy nie, to jeszcze będę sobie tam je sprawdzał. Ale chodzi o to, że one nie wyglądają, jakby były zdrowe i ładne, sama to powiedziałaś.
No tak.
Poza tym ja też chciałbym zlikwidować takie te różne trochę, wiesz, poszarpania, które tutaj są. Nie wszystkim mi się uda, bo myślę, że na przykład tego kosmyku to nie wiem, czy my sobie dotkniemy, ale o tym to jeszcze dalej będziemy na pewno rozmawiali.
No.
Natomiast chciałbym, żebyś miała coś, co teraz jest bardzo modne na świecie. Trochę zrobimy taką dzisiaj ci linię właśnie taką bardziej fashion. Chodzi o to, że bardzo teraz wróciły do mody lata 70., a lata 70.
Mhm.
to były takie lata, gdzie taki trochę hippie style, było po prostu czasami bardzo równe, ładne cięcie, ok? Właśnie taka trochę większa objętość tutaj, płaskie włosy, które są u nasady, akurat to trochę mamy i wykorzystamy to.
Mhm.
Jakiś ładny przedziałek na środku, który też masz, ale to podkreślimy. Ale najbardziej mi chodzi o to, żeby zobacz, jak zabieramy Twoje włosy, bo teraz tu ich jest trochę za dużo. Widzisz, co się dzieje?
No to tak, to prawda.
To tak jest trochę takie poszerzające, no bez sensu. Chodzi o to, że jak zabieramy włosy i z powrotem sobie je cofniemy, to gdzieś pokazuje nam się jakaś długość, która według na przykład mnie dla Ciebie będzie najlepsza. Zobacz, to od razu ładnie wygląda, to jest takie bardziej dziewczęce. No i na pewno pokażemy lepsze, zdrowe włosy. Co Ty na to?
Myślę, że mogę na to pójść.
Co Wy na to?
<laughs>
Zaczynamy? To będzie bardzo dobra propozycja dla Ciebie, ok?
Okej, dobra, zaufam.
W trakcie będziemy robili świetną pielęgnację i później to wszystko podkreślimy kolorem.
<laughs>
Ale z tym kolorem to Cię jeszcze troszeczkę zatrzymam w niepewności, dobrze? Ale nie bój się, bo wszystko będzie bardzo profesjonalnie, bardzo dobrze, a na pewno delikatnie, żeby nie ucierpiały Twoje piękne, naturalne włosy.
No dobra.
No to możemy zaczynać pracę. Dziewczyny, na pewno zauważyłyście, że teraz Pojawiła się taka tendencja, że na rynku jest bardzo dużo kosmetyków naturalnych. Nie jest to tylko chwilowa moda. Ja myślę, że bardzo dobrze, że zaczęliśmy jeszcze bardziej świadomie dbać o swoje zdrowie. I to nie tylko już jeśli chodzi o diety, o jedzenie, tylko właśnie o włosy, o skórę i o włosy. To jest bardzo istotne. Paulinie właśnie myjemy włosy najnowszą linią produktów wegańskich. Są to produkty, które są bardzo przyjazne dla skóry, bardzo przyjazne dla włosów. Bardzo ważne jest to, że są to też produkty, które są nietestowane na zwierzętach, a składniki, które mają wszystkie w sobie, są 100% naturalne. Czy zauważyłaś czasami, że po umyciu włosów może delikatnie swędzić Cię skóra, możesz mieć nawet takie czerwone plamki, może na głowie, może gdzieś na szyi. To znak, że właśnie możesz być uczulona na któryś z chemicznych składników, które są bardzo często w produktach. I dlatego właśnie tym bardziej produkty, które są zdrowe, które są pozbawione wszystkich substancji chemicznych, które podrażniają właśnie skórę, nie posiadają SLS-ów, siarczanów, a więc są zdrowsze dla Twoich włosów, dla Twojej skóry, mogą być teraz bardzo dobrym pomysłem. Już po strzyżeniu i po koloryzacji będziemy używali odżywkę, która ma taką bardzo mocną proteinową odbudowę i w związku z tym będzie w bardzo dobry sposób te włosy nam regenerowała, a co ciekawe, włosy cienkie i słowiańskie nawet trochę optycznie pogrubiała. Paulina, gotowa?
Gotowa.
Zaczynamy?
<laughs> Tak.
Okej, to teraz troszkę głowę do dołu. Pamiętaj, żeby cały czas trzymać prosto nogi, dobra?
Mhm.
Czyli tak jak się umawialiśmy, tniemy, tak?
Nawet może być trochę krócej niż to się umawialiśmy.
Nawet trochę krócej.
Tak, wtedy będą zdrowsze i tak dalej. To tylko włosy odrosną.
No i to mi się właśnie podoba, słuchajcie, w miarę jedzenia apetyt rośnie. A cieszę się, bo wtedy, wiesz, będziesz miała na co dzień trochę łatwiej z tymi włosami, żeby nawet te włosy po prostu wysuszyć albo nawet zostawić, bo fryzura, którą chcę zrobić Paulinie, słuchajcie, to jest fryzura, która jest teraz bardzo modna.
No, na pewno. Mhm.
Lata 70. Dokładnie jest to taka technika kwadratu, kiedy tniemy włosy w taki sposób, aby były równe wszędzie, równiutkie. Powoduje to ich dużą objętość w końcach, może trochę mniejszą objętość przy nasadzie, bo te włosy nie są bardzo cieniowane, ale dużo w końcach, co przy włosach słowiańskich, takich właśnie jak Paulina, daje doskonałe efekty. A ja najbardziej się cieszę, że ścinamy te włosy, które są właśnie tak zniszczone. W ogóle tak naprawdę miałem trochę problem, żeby je rozczesać, bo te końce się trochę ciężko rozczesują. Tobie na co dzień też?
Tak, bardzo. Dlatego też jakiś czas temu zdecydowałam się na zakup prostownicy.
O nie, tylko nie prostownica.
Co właśnie nie jest chyba nie było za dobrą decyzją, bo jest bardzo uzależniająca ta prostownica i...
Szczególnie jak jeszcze masz włosy, które są, słuchaj, rozjaśniane, nie?
Mhm.
To po prostu jest i rozjaśnienie tych włosów, i prostownica już jest za dużo. Użyjemy bardzo ciekawy produkt. To jest specjalny krem, taki bez spłukiwania. On jest właśnie bardzo dobry do rozczesywania. I zobacz, dajemy go dosłownie troszeczkę, ok?
Mhm.
Polega na tym, Że w ogóle cała ta linia, dzięki temu, że zawiera dużo aloesu, kakadu, wyciągu z śliwki, powoduje to to, że te włosy zdecydowanie ładniej się rozczesują. One mają taką cały czas ochronę. Zobacz, ja nakładam sobie to na końce.
I przepięknie pachnie.
Tak, przepięknie pachnie, czujesz?
<laughs>
Nakładamy sobie to na te końcówki. Niech to się dobrze wchłonie, bo one naprawdę są troszeczkę w tych końcach zniszczone.
Nawet nie troszeczkę.
I chodzi o to, że ten włos o wiele ładniej, zobacz, i łatwiej od razu się nam rozczesuje. Czujesz?
Mhm, tak.
Jest taki poślizg we włosie. Niektóre moje klientki twierdzą, że nawet te włosy się później genialnie samymi palcami rozczesują, ale wystarczy, zobacz, ja i tak grzebieniem zawsze jest bardziej to skomplikowane niż szczotką.
O kurczę. Mhm.
Pamiętaj, żeby się rozczesywała szczotką. Wy też, dziewczyny, pamiętajcie o tym, żeby właśnie włosów nie szarpać, z włosami obchodzić się bardzo delikatnie. Grzebień nie jest najlepszym pomysłem do rozczesywania, użyj do tego szczotki, no i oczywiście odpowiednich produktów do rozczesywania. Pamiętajcie oczywiście też o tym, dziewczyny, że w sklepach, w drogeriach, tam wszędzie, gdzie poszukujecie kosmetyków, a może w internecie, trzeba uważać na wszystkie napisy, gdzie jest organic, eco, natural. Chodzi o to, żeby bardzo dobrze zapoznać się ze składem, a więc czy internet jest najlepszym miejscem do poszukiwania nowości i produktów? No nie wiem, nie sądzę. Po pierwsze, zdaj się zawsze na swojego fryzjera, na fachowca, żeby on doradził produkty jak najlepsze dla Ciebie, a jeśli jesteś w sklepie, jesteś już do tego w jakiś sposób zmuszona, to pamiętaj, żeby dobrze czytać etykiety. Czy faktycznie w tych produktach mamy 100% produktów naturalnych? Czy produkt, który dostałaś i nazywa się choćby nawet wegański, rzeczywiście nie posiada żadnych składników chemicznych, które nie będą dobre dla Twoich włosów, a więc po prostu uczulam, zwracajcie na to uwagę. A my tu gadu gadu, a włosy lecą.
No właśnie widzę na podłodze.
Widzisz, ile już leci tych włosów? To teraz czekaj, bo jedno będzie ucięcie. Tak się cieszę, że wszystkie te zniszczone ścinamy.
O wow. O kurde. Ale super, no.
Fajna długość? Myślę, że to będzie dla Ciebie w ogóle idealna długość i bardzo ją polubisz.
Sztos, fajnie to wygląda. Na początku bałam się, że będzie za krótko, ale teraz tak patrzę i naprawdę idealna długość.
Po takim ścięciu bardzo fajnie też jest, jak później te włosy będą sobie rosły. No bo zobacz, jak one będą zdrowe, jakie one będą równe.
Mhm.
No, mamy już takie trochę porównanie. Zobacz te końcóweczki. W ogóle jakie one są nawet rzadkie i delikatne.
Mhm.
A zobacz już tą linię, która nam się gdzieś tutaj zaczyna pojawiać.
I też będą wyglądały na o wiele gęstsze na pewno.
Bingo. Oczywiście o to mi chodzi, żeby były gęste, a przy włosach słowiańskich pamiętajcie, dziewczyny, że to jest bardzo istotne, żeby pokazać tą objętość i żeby wyglądały na bardzo, bardzo zdrowe.
<laughs>
To jest zawsze misja dobrego fryzjera. Powiedz mi, Paulinko, a jak Ty na co dzień swoje włosy pielęgnujesz? Czy zwracasz uwagę właśnie na tą naturalność w produktach, czy nie zawsze? Jak to jest?
Szczerze to wcześniej kompletnie na to nie zwracałam uwagi, a teraz od niedawna właśnie tak zaczęłam bardziej kupować kosmetyki, które są naturalne i tak dalej. Co prawda też dokładnie nie patrzyłam na te składy w sklepach, dlatego to był mój błąd, będę musiała to zmienić na pewno. Ale tak to na co dzień używam właśnie, no tak naprawdę szamponu, odżywki, czasami jakiegoś kremu do rozczesywania To zależy tak naprawdę od dnia.
Też masz bardzo dużo dziewczyn, które Cię oglądają przecież na Twoim kanale, a więc będziesz mogła też im pewne rzeczy tutaj, mam nadzieję, że im powtórzysz.
Mhm, tak. Na pewno.
No i mam nadzieję, że będą też nas oglądały, oczywiście.
<laughs>
Natomiast z produktami takimi bardzo dobrymi jakościowo jest też tak, że te produkty czasami mogą nie być zbyt tanie, prawda? No ale to jest zawsze coś za coś.
Mhm, to fakt.
Jeżeli produkt jest w bardzo dobry sposób produkowany, w odpowiedni sposób kontrolowany, czy ma tą jakość, tak jak w przypadku produktów wegańskich, gdzie my wiemy, że to jest 100% wegan. I ciekawe też jest to, że często przy tych produktach jest to, że one są po prostu koncentratami, bo te produkty są bardzo wydajne. Robię wszystko, żeby te włosy tylko dotknęły trochę ramion.
Mhm.
Nie chcę za bardzo, żeby te włosy były dłuższe, bo też zobacz, z prostego względu, jeżeli by były dłuższe, to zaczęłyby nam się gdzieś to na tych ramionach za bardzo odwijać i to już nie jest wtedy takie twarzowe.
Mhm, tak.
A więc ta długość musi być zawsze bardzo indywidualnie dobrana dla Twoich włosów, a więc rozmawiaj sporo o tym z fryzjerem, niech Ci jak najlepiej doradzi. No a jeśli oglądają nas fryzjerzy, to wielu z Was doskonale wie, jak się to robi i jak dobiera właśnie tą długość zawsze do sylwetki ciała, do kształtu twarzy, do kształtu głowy, no i przede wszystkim do struktury włosów. No i to jest właśnie ta długość.
Wow, ale super jest.
Fajnie?
Mhm.
Zobacz, będzie ich o wiele więcej. I teraz zobacz, Paulina, jedną rzecz, którą Ci jeszcze obiecałem trochę na początku. Łapiemy sobie wszystkie włosy, które mają być piękne i równe. I zostają nam takie jeszcze włosy, które gdzieś tu były docięte. Nie wiem, może źle, a może Ci się kruszy od prostownicy, bo to niestety, dziewczyny, jest też częsty przypadek prostowania włosów, bo z przodu najłatwiej jest złapać. Zamknij oczy. Chociaż to nie po to się zamyka, żebyś nie widziała, co tnę, tylko po to, żeby Ci nic do oka nie wpadło.
Mhm.
Spoko.
Mhm.
Wiesz, tylko tak delikatnie dotknięte, skrócone. Ta część, którą tylko mogłem trochę sobie uratować.
Mhm.
To będzie bardzo ładnie wyglądało, bo to będzie taka dłuższa grzywka. Od razu zdrowiej i ładniej to wygląda.
Super, no.
Nie mamy takich pojedynczych strzępków. To cięcie mamy gotowe. To przygotowujemy się teraz do koloryzacji. Pracujemy techniką refleksu. Wiem, że Paulina miała już pewną swoją przygodę z rozjaśnianiem włosów i końcówek. Takie efekty kolorów często robi się, natomiast trzeba bardzo dobrze dopasować je po pierwsze do struktury włosów. Paulina ma włosy bardzo delikatne, słowiańskie. My zdecydowaliśmy się na trochę łagodniejszą technikę. Refleks, który robimy na otwartym powietrzu. Pracujemy bardzo lekkim stężeniem rozjaśniacza, ale przede wszystkim co chcemy uchronić, to jak najlepiej uchronić ten piękny kolor naturalny włosów Pauliny i na nim właśnie dla kontrastu zrobić bardzo, bardzo ładne refleksy. Później te refleksy będziemy chcieli trochę na koniec tonować i ochłodzić, żeby były w takich beżowych, ładnych tonacjach chłodniejszych. Oczywiście też uważać, żeby nie były za chłodne, bo to też nigdy dobrze nie wygląda. A teraz mój ulubiony moment. Ale zanim pokażę Wam przemianę Pauliny, chciałbym tylko przypomnieć, że wszystkie produkty, które używaliśmy w dzisiejszym odcinku, znajdziecie w opisie filmu. Szczególnie tutaj polecam, zwróćcie uwagę na linię Volume oraz na linię dobrze odbudowującą włosy proteinowo.
Paulina, gotowa?
Gotowa, no. <laughs>
Wyglądasz świetnie, a więc uwaga, tada!
Wow! Ale ślicznie! Wow!
Jak się czujesz?
Jak taka księżniczka.
No trochę tak, zobacz, ale taka księżniczka troszeczkę w takim fashion, wiesz.
<laughs>
Możesz sobie poruszać tymi włosami.
Ale ślicznie.
Jeszcze damy takie lekkie utrwalenie, bo są bardzo miękkie, bardzo, bardzo pięknie te włosy sobie zregenerowaliśmy.
A jakie milutkie są. Wow.
Ten refleks, zobacz, już delikatniejszy.
Tak, śliczny, taki naturalny.
Jest trochę bardziej naturalny, ok, a więc odrobinkę lakieru.
Ja cię, ale super, no.
Fajnie. I poruszaj tak mocniej włosami. Zobacz, jak one fajnie pracują. I zobacz, i to jest naturalność, bo czym tych włosów będzie więcej, to po prostu też bardzo ładnie cały czas wyglądasz, ale widzisz ta magiczna sztuczka, że nie dotykają tutaj do tych ramion, tak?
Są kozackie. Mhm. Tak. O wiele lepiej twarz w ogóle wygląda teraz.
No i grzywka jaka fajna, zobacz. I nie bój się, możesz sobie tą grzywkę troszkę brać bardziej tutaj na czoło, tutaj poszerzać. To jest właśnie teraz taki bardzo modny look. No i przepięknie w tym wyglądasz.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
<laughs>
A czy Ty używasz produktów naturalnych? Napisz mi koniecznie w komentarzu, czym kierujesz się, decydując się na ich zakup. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.